To nie jest tak, że ja nie mam w co grać. Mam. Zaległości mam mnóstwo. Muszę dokończyć Sekiro, Lies of P, podstawkę Elden Ringa, dodatek do Elden Ringa, Dark Souls jeden, dwa, trzy. Bloodborne'a ukończyłem, owszem, ale napocząłem Armored Core sześć, no nie licząc już Baldur's Gate'a i całej rzeszy innych gier. Nie tylko Souls-like'ów. No ale uznałem, że najwyższy czas na moment odstawić zajawkę survival horrorową i wrócić do właśnie, wrócić do Souls-like'ów. Ale jakoś nie po drodze mi było z tym, żeby ponownie włączać Elden Ringa. Uznałem więc, że sprawdzę coś innego. Thymesia. Pierwsze moje wrażenia z Thymesii są takie, że jest to bardzo, ale to bardzo tania podróbka Bloodborne'a. Taki Bloodborne wannabe. I to początkowe wrażenie było naprawdę silne. Kilka pierwszych minut musiałem się zmusić do tego, żeby grać w ten tytuł po prostu. I szczerze powiedziawszy, im grałem więcej dalej, tym bardziej mi się podoba. Nie mówię, że to jest jakieś szczególne arcydzieło. Widać zdecydowanie, że to indyk, który no, inspiruje się mocno dziełem Miyazakiego. Natomiast sama rozgrywka jest o dziwo bardzo przyjemna. I jestem psem na bloki. Uwielbiam blokować w grach. I tak bardzo dobrze chyba dlatego odnajduję się w Sekiro, bo po prostu mogę tam blokować. W Elden Ringu blokuję mniej, bo jednak jest to gra, która raczej premiuje uniki. Natomiast w Bloodborne, gdy już nauczyłem się wykonywać perfekcyjne blokady pistoletem, grało mi się o niebo lepiej, przyjemniej. W Thymesii jest możliwość blokowania. Wymaga ona bardzo precyzyjnego wyczucia momentu i muszę przyznać, że twórcy zrobili to świetnie.
Uniki również wydają się być bardzo przemyślane, bo wymagają od gracza skupienia. To nie jest tak, że można sobie klikać kółeczko, mówię o gamepadzie na PlayStation pięć, klikać kółeczko i będziemy unikać, unikać. Nie. Trzeba to robić z głową, tak jak blokady właśnie. Sama walka w Thymesii jest o tyle interesująca, że tak naprawdę lepiej mi się grało bez lokowania przeciwnika, bo jednak jakimś cudem z lokowaniem gra nie rozpoznaje poleceń, jakie jej wydaje. To znaczy, gdy chcę odskoczyć od dość dużego zasięgowo ataku, to odskakuje nie w tą stronę, co trzeba. Wątpię, żeby to był błąd z mojej strony, acz mogę się mylić, bo to zaledwie pierwsze wrażenia są. Natomiast nie mogę się oprzeć wrażeniu, że jednak lokowanie przeciwników w Thymesii twórcom no nie wyszło. Dlatego ja unikam akurat teraz tej właśnie mechaniki. Poza tymi podstawowymi możliwościami, które daje nam walka w tej grze, jest jeszcze jedna i polega ona na uderzaniu pazurem czy pazurami plagi. Polega to na tym, że atakujemy przeciwnika, atakujemy go, atakujemy i zadajemy mu obrażenia. Natomiast część z tych obrażeń kumuluje się w takim niebieskawym, niebiesko-zielonym pasku, który można obciąć wrogowi właśnie za pomocą tych pazurów. I to jest o tyle fajna mechanika, że wprowadza jakiś tam aspekt strategiczny, taktyczny do walki. No nie polega to tylko i wyłącznie na klikaniu ciągle i ciągle ataku, ale właśnie na przemyślanej strategii zadawania obrażeń i w odpowiednim momencie obcinania kolejnej części paska życia wrogowi właśnie za pomocą pazurów. I przyznam szczerze, że po początkowym, bardzo sceptycznym nastawieniu do Thymesii, teraz jestem właściwie dobrej myśli. Ciekaw jestem, co będzie dalej. Z punktu widzenia historii <clears throat> <clears throat> Nie jest to nic nadzwyczajnego. Kolejna plaga, kolejny doktor plagi, kolejny mroczny świat, kolejne płonące budynki, ulice zawalone trupami. No, nic szczególnie nowego i no, według mnie nic też zajmującego, jeśli chodzi o fabułę. Ale <clears throat> muszę przyznać, że gra zainteresowała mnie. Właśnie pod kątem gameplayu głównie. <clears throat> Może mniej pod kątem świata przedstawionego, ale jest spora szansa, że będę kontynuował tę przygodę. No, wspomnę tylko, że pierwszy faktyczny boss w tej grze przeżuł mnie i wypluł bardzo szybko, bo akurat dotarłem do niego w momencie, kiedy <clears throat> nie miałem już ani jednej mikstury życia i zostało mi zaledwie parę pikseli paska życia. No ale cóż, będę kontynuował grę i zobaczymy, co z tego wyniknie później. Druga gra, którą postanowiłem sprawdzić i szczerze powiedziawszy, to jest jedna z rzeczy, których żałuję, że nie zrobiłem tego wcześniej. Zainstalowałem demo Stellar Blade. Recenzje, opinie, w ogóle wszystkie opisy tej gry sugerowały mi, że będzie to po prostu naparzanka, taka typowa jakiś Devil May Cry. No ja szczerze powiedziawszy nie lubię tego typu rozgrywki i nie lubię tego typu gier. No Devil May Cry oczywiście to jest klasyka. Ja sam zagrywałem się w czwórkę wiele lat temu, gdy jeszcze, gdy jeszcze mi się chciało, ale obecnie jakoś zupełnie nie przekonują mnie tego typu gry. Próbowałem ostatnio nawet zagrać w Darksiders i, i szczerze mówiąc zupełnie, ale to zupełnie mi to nie siadło. A nie lubię się zmuszać do grania w rzeczy, które nieszczególnie mi przypadają do gustu na początku. <clears throat> Więc powodowany właśnie tymi e, opiniami i recenzjami uznałem, że pominę Stellar, Stellar Blade, szczególnie, że ta gra miała początkowo otoczkę właśnie takiego troszeczkę tworu związanego głównie z fizyką podskakujących piersi głównej bohaterki.
I cała ta akcja właśnie też mnie tak troszeczkę, może nie tyle zniechęciła, bo jakby to żaden, żaden problem w kontekście gameplayu. To nie jest tak, że o te piersi, bo główna bohaterka się potyka i, i nie możemy w ogóle wyprowadzić na przykład ataku lub uniku. Ale właśnie zniesmaczyła mnie cała ta rzesza napalonych może trochę nastolatków albo, nie wiem, śmieszków, którzy uznali, że jedyną pozytywną cechą tej gry właśnie jest fizyka bouncing tits. No ale, ale włączając demo, uznałem, że popełniłem błąd, że nie, nie, nie uruchomiłem tej gry wcześniej.
It wasn't an
I muszę przyznać, że to jest, to jest, to jest właśnie ta gra, jakiej mi brakowało.
better than you in training.
Bo ona nie jest grą Souls-like, albo inaczej, może to nie jest typowy Souls-like, to jest, to jest gra akcji oczywiście, z elementami Souls-like'owymi, takimi jak ograniczona ilość mikstur leczniczych. Um, oczywiście nie rozpalamy tutaj ognisk, ale uruchamiamy bazy, tak jakby.
Wait, Eve.
I no i też nie jest to Souls-like, ponieważ wybiera się tutaj poziom trudności. No ja uruchomiłem od samego początku ten wyższy poziom trudności. Gra jest trudna, muszę przyznać, w dalszej części. To znaczy w dalszej części oczywiście wersji demonstracyjnej, bo nie wiem, jak to wygląda w przypadku pełnej wersji, choć pewnie się przekonam niedługo, jeżeli demo utrzyma poziom. Ale co do tej gry mnie przekonuje, to to, że nie jest to typowe maszowanie batona. To znaczy wciskanie jednego przycisku tylko i wyłącznie w celu ukatrupienia przeciwników. No nie. W tej grze trzeba lawirować pomiędzy perfekcyjnymi blokami, co mi się właśnie podoba najbardziej chyba, perfekcyjnymi unikami, które są naprawdę bardzo efektowne i satysfakcjonujące, gdy uda się je wykonać, bo to nie jest wcale takie proste. No i pomiędzy lekkim i mocnym atakiem. I główna bohaterka przepięknie płynie przez wrogów, gdy uda nam się zgrać ataki z blokami, z unikami.
I wydaje mi się, że właśnie czegoś takiego może troszeczkę brakuje mi w wielu Souls-like'ach, albo inaczej, mam wrażenie bardzo powolnego tempa. Czy to w grach od From Software z serii Dark Souls, co nie jest zarzutem oczywiście, bo jakby to są zupełnie dwie różne gry, ale jakby mój gust dla mnie właśnie mi tego brakowało i Stellar Blade trochę mi to dało. Zastanawiałem się w tym kontekście nawet, czy w jakimś stopniu Bayonetta nie spełniłaby moich oczekiwań, czy nie zaspokoiłaby pewnych, pewnych potrzeb głodu w tej materii, ale nie wiem, jeszcze nie sprawdzałem Bayonetty. Na razie Stellar Blade jest u mnie na celowniku, jeśli chodzi o, o granie w tego typu tytuły i mm, wydaje mi się, że gdy ukończę demo, mm, będę się bardzo mocno zastanawiał nad sięgnięciem po pełną wersję. Drugim jakby argumentem, który sam sobie przedstawiłem w celu sięgnięcia po Stellar Blade jest, jest premiera Black Myth Wukong. Sporo słyszałem na temat tej gry. Część opinii mówi o tym, że jest to jedna z najlepszych gier, nie Souls-like'owych, ale z elementami Souls-like'owymi. Ale nie mam pewności co do niej. Gra wygląda obłędnie. Wielu blogerów się nią zachwyca. Niektórzy twierdzą nawet, że to jest pewny kandydat na grę roku. Niektórzy natomiast uważają, że, no, że jest to strata pieniędzy. No i że, co najbardziej chyba mnie, może nie boli, ale zastanawia, czy odstrasza od tej gry, to to, że właśnie, <laughs> właśnie w niej występuje to maszowanie batona. Że właściwie tylko jednym przyciskiem można, no może nie jednym, bo jeszcze trzeba unikać, ale, ale gra polega na, na żonglowaniu pomiędzy unikami i atakiem, jednym atakiem. I właśnie to chyba najbardziej mnie odstrasza od Black Myth Wukong. No i właśnie dlatego też, troszeczkę głodny wrażeń w tej kwestii, chciałem sprawdzić małpkę. Małpka nie ma demo, więc jej nie sprawdzę. Nie zamierzam wydawać trzysta złotych w ciemno, bo no to jest po prostu zbyt wiele, żeby dać szansę grze, która Teoretycznie jest bardzo dobra, ale w praktyce może się okazać, że nie trafi zupełnie w mój gust. Gorzej, że nie ma wersji fizycznej, a więc w razie jakiegokolwiek fuck-upu, czy tego, że mi się nie spodoba, nie mogę wziąć płyty i zwyczajnie jej oddać albo sprzedać komuś. No, wszystko zostanie u mnie na dysku twardym, konsoli, no i na koncie. A tego odsprzedać nie będę mógł. Więc będę w plecy pewną kwotę. No inaczej trochę jest ze Stellar Blade, bo przez to, że jest wersja demonstracyjna, to mogę przynajmniej częściowo wiedzieć, czego się spodziewać po samej grze. No i oczywiście jest wersja fizyczna tego tytułu, więc będę mógł w razie, gdybym chciał to uczynić później, odsprzedać grę. Z małą stratą oczywiście na pewno, ale nadal. Stellar Blade i Thymesia, no to są dwie różne gry. Stoją na przeciwległych, powiedziałbym, krańcach action er pe gów. I obie, muszę przyznać, bardzo ładnie wpisują się w mój gust gamingowy, z czego jedna to Soulslike typowy, rzekłbym,
Do you think there's anything else?
Compatibility shouldn't be an issue.
natomiast druga to action R P G, który właściwie no nie spodziewałem się, że tak ładnie i gładko mi wejdzie.
Sure, take everything.
W związku z tym, że obie te gry mi się podobają i będę chciał kontynuować przygodę z nimi, no oczywiście ucierpią tamte gry, o których powiedziałem na samym początku, więc yy, chyba będę musiał troszeczkę inaczej podejść do kwestii yy, zabawy na konsoli, bo każda z tych gier domaga się atencji, ale nie na każdą mam czas. Więc uznałem, że po prostu te, które w danej chwili będą sprawiać mi przyjemność, no zagoszczą na dłużej na dysku i zwyczajnie będę w nie grał.
There's another supply box over here.
Natomiast kiedy wrócę do Shadow of the Erdtree, nie mam pojęcia.
Sure there are more supply boxes. So,
Dziś miał być ten dzień, ale jednak nie jest i nie był. Więc yy, jeśli, jeśli Thymesia w jakiś sposób mnie nie zniechęci do siebie, i jeżeli Stellar Blade demo utrzyma ten sam poziom, to no nieprędko chyba powrócę do Krain Cienia.
A szkoda, bo gra bardzo mocno mnie wciągnęła, ale w pewnym momencie zmęczyła za bardzo i chyba do dziś, a to już dobrych no, kilka tygodni, dwa, trzy, jak nie włączałem Elden Ringa, wymęczyła mnie ta gra bardzo mocno, trochę otwartym światem, trochę intensywnością doznań. Na jednym posiedzeniu nie byłem w stanie po prostu więcej niż kilku godzin spędzić przy niej, a i tak bardzo szybko sprawiała, że czułem się po prostu wycieńczony. No ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. W związku z tym, że Shadow of the Erdtree mnie zmęczyło, mogłem sięgnąć po coś innego i właściwie jest to moje odkrycie tego roku. Mówię o Stellar Blade. I myślę, że Małpi Król, Wukong i Stellar Blade to są gry, które próbują w jakiś sposób sięgnąć do troszeczkę szerszej grupy odbiorców niż klasyczny Souls-like, dlatego dają możliwości troszeczkę inne niż wspomniany gatunek. Taki action R P G brzmi lepiej w uszach szerszej rzeszy konsumentów niż właśnie Souls-like, który brzmi raczej jako coś mocno ukierunkowanego na konkretną grupę odbiorców. Ale to bardzo dobrze, bo dzięki temu twórcy mogą przemycać elementy Souls-like'owe w tych mm, akcyjniakach i powolutku, powolutku, małymi kroczkami indoktrynować graczy. A co za tym idzie, przyzwyczajać ich do tego, że później coraz więcej gier będzie e, pojawiać się z elementami Souls-like'owymi, a na koniec być może coraz więcej Souls-like'ów będzie po, po prostu powstawać. Coraz lepszych, mam nadzieję.
Of the Infinity Cell.
Be sure to keep that. It's very valuable.